Musicie zobaczyć, to jest druga część, Miko ma moc. Zobaczcie, kolejny mecz o melodii. Ogólnie myślałam, że przegramy, no bo tak na początku się zapowiadało, musicie to zobaczyć. Na początku przegrywałam, bo ja znowu jestem e, e, Miko. Ja dopiero... Ogólnie to ja zawsze e, trafiam gola na koniec. I tak to będzie ta powtórka. Na początku przegrywałam, bo trafili chyba gola. Nie, to my trafiliśmy gola wtedy. Tylko myślałam, że przegramy. Ale pokażę wam, jak wygraliśmy właśnie. Załatwiłam wszystkich, wzięłam, wzięłam piłkę i patrzcie teraz. Znowu to samo. Udało mi się skoczyć z piłką. No i tak, Miko ma moc! Zawsze!